Suddenly, I felt this huge surge of love overwhelm me. How could I ever think that God would abandon me? How could I ever think I could earn God's love when he already loved me this much? I started weeping, saying, I never knew, I never knew that God loved me this much.
Nagle poczułam, jak zalewa mnie ogromna fala Jego miłości. Jak mogłam myśleć, że mogę zasłużyć na miłość Boga, skoro On już teraz tak bardzo mnie kocha? Zaczęłam płakać, mówiąc, nie wiedziałam, nie wiedziałam, że Bóg kocha mnie tak bardzo.
Then I started laughing. It was amazing. I will never be the same. That was my first incredible experience of God the Father's powerful love.
A potem zaczęłam się śmiać. To było niesamowite. Już nigdy nie będę taka sama. To było moje pierwsze ogromne doświadczenie potęgi miłości Boga Ojca.
Freedom is breaking out of the small story into the bigger story of the fuller truth that is revealed in the Son.
Wolność to jest wyjście poza ramy tej małej historii i wejście w tę wielką opowieść, która mówi o miłości, jaką Bóg ma ku nam w swoim Synu.
Shannon broke out of the small story of her father's limited love for her
Shannon udało się wyrwać z tej małej opowieści, małej historii o tej ograniczonej miłości, jaką jej ziemski ojciec mógł ją obdarzyć.
and into the reality of the vastness of her heavenly Father's love for her.
Weszła w świadomość potęgi i ogromu miłości, jaką ma dla niej jej ojciec w niebie.
First John chapter three, verse one says, "How great is the love the Father has lavished on us, that we should be called children of God, and that is who we are."
W pierwszym liście świętego Jana, w trzecim rozdziale, pierwszy werset czytamy: Popatrzcie, jaką miłością obdarzył nas Ojciec.
This,
Zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy.
this is our true identity, and it's found in the heart of the Father.
To jest nasza prawdziwa tożsamość i odnajdujemy ją w sercu Ojca.
Satan is the father of lies.
Szatan jest ojcem kłamstwa.
That is the key to understanding his work.
I to jest klucz do zrozumienia jego dzieł.
He hates God for giving us our identity as his children,
On nienawidzi, nienawidzi Boga za to, że On dał nam tę tożsamość, Jego dzieci.
and he wants to destroy our identity.
I On chce zniszczyć naszą tożsamość.
And the battle began with Adam and Eve.
I ta walka rozpoczęła się już z Adamem i Ewą.
John chapter eight, verse forty-four says, "You belong to your father, the devil, and you want to carry out your father's desire. He was a murderer from the beginning, not holding to the truth, for there is no truth in him. When he lies, he speaks his native language. He is a liar and the father of lies.
W Ewangelii Świętego Jana w ósmym rozdziale czterdziesty czwarty werset czytamy: Wy macie diabła za ojca i chcecie spełniać pożądania waszego ojca. Od początku był on zabójcą i wprawdzie nie wytrwał, bo prawdy w nim nie ma. Kiedy mówi kłamstwo, od siebie mówi, bo jest kłamcą i ojcem kłamstwa.
So what does this father give birth to? Lies.
A więc czemu daje początek, jakiemu życiu daje początek ten ojciec? On rodzi kłamstwo.
Evil spirits have power in our lives because of the lies that have been birthed in us, the lies that we have believed.
Złe duchy mają przystęp do naszego życia poprzez kłamstwa, które usłyszeliśmy i które, w które uwierzyliśmy.
In the garden, the serpent deceived Adam and Eve.
W ogrodzie, w Edenie szatan zwiódł Adama i Ewę.
He deserved, uh, deceived them about God's goodness and his intention.
Zwodził ich co do zamiarów Boga.
And the picture is that they ate the fruit, but they swallowed a lie.
I widzimy ten obraz, kiedy oni jedzą owoc, połykają to kłamstwo.
When they did that, their perception of God was distorted.
I kiedy to zrobili, ich postrzeganie Boga wykrzywiło się.
They no longer saw him as a good father.
Nie widzieli Go już jako Ojca.
And their shame led them to hide in fear.
I we, z powodu wstydu ukrywali się przed Nim, lękając się Go.
When we sin, we too swallow the lie.
Kiedy my grzeszymy, my także połykamy to kłamstwo.
The lie that God is not a good father.
Kłamstwo, które mówi, że Bóg nie jest dobrym Ojcem.
In Genesis chapter three, verse eight, it says, "They heard the sound of the Lord God walking in the garden in the cool of the day. And the man and his wife hid themselves from the presence of the Lord God among the trees of the garden."
W Księdze Rodzaju w trzecim, w trzecim rozdziale, ósmy werset czytamy: Gdy zaś mężczyzna i jego żona usłyszeli, usłyszeli kroki Pana Boga przechadzającego się po ogrodzie, w porze, kiedy był powiew wiatru, skryli, skryli się przed Panem Bogiem wśród drzew ogrodu.
And there are two things to note about that scripture.
Warto tutaj zauważyć dwie rzeczy.
First, that the Lord would come and walk with them and talk with them and share himself with them.
Pierwsza to to, że Bóg przychodził do nich po to, żeby przechadzać się razem z nimi, żeby rozmawiać.
This is a picture of deep intimacy of God sharing himself with his creatures.
To jest piękny obraz bliskości, intymnej bliskości, zażyłości pomiędzy Bogiem i Jego stworzeniem.
The second thing to note is that they hid themselves from God, who is love.
A druga rzecz, którą warto tu zauważyć, to to, że Adam i Ewa ukryli się przed Bogiem, który jest miłością.
They could no longer see them, see God for who he was. All that they could see him was through their shame.
Nie potrafili już zobaczyć Boga takim, jakim był naprawdę. Potrafili patrzeć tylko na Niego przez perspektywę swojego wstydu.
So in the garden, they had experienced intimacy and beauty and the creativity of uh, God their Father.
A więc będąc w ogrodzie, oni doświadczali wspaniałości, bliskości, zażyłości z Bogiem.
When they had fellowship with him, the only voice that they heard was his voice.
Kiedy byli z Nim blisko, jedyny głos, który słyszeli, to był głos Boga.
God was revealing himself to them.
I Bóg objawiał się im.
And now there was another voice.
A teraz pojawił się drugi głos.
The counterfeit father, the father of lies, robbed them, and they could no longer hear the voice of God.
Ten, który podszywał się za ojca, ojciec kłamstwa, okradł ich i już nie potrafili słuchać głosu Boga.
They could no longer be in his company, and they were ashamed.
Nie potrafili już być z Nim i byli pełni wstydu.
Deliverance is breaking the power of the lie so that the voice of the Father whispering to you about your identity and your destiny can be heard.
Uwolnienie to przełamanie mocy tego kłamstwa, aby usłyszeć głos Ojca, który szepcze nam o tym, kim naprawdę jesteśmy.
I would like to repeat that.
Chciałabym to powtórzyć.
Deliverance is breaking the power of the lie
Uwolnienie to przełamanie mocy kłamstwa,
so that the voice of the Father
aby głos Ojca,
whispering to you about your identity and your destiny, who you are in Christ,
który mówi ci szeptem o tym, kim jesteś, jaka jest twoja tożsamość i jakie jest twoje przeznaczenie w Chrystusie,
so that can be revealed.
aby to mogło zostać ci objawione.
God's word is alive.
Słowo Boga jest żywe.
And when we come to Jesus and his word is released in us,
I kiedy przychodzimy do Jezusa i Jego Słowo uwalnia się w nas,
his word comes against the strongholds of thinking that we have.
Jego Słowo sprzeciwia się twierdzom, sposobom myślenia, które są w naszej głowie.
The, the strongholds that keep us from hearing the Father's whisper.
To są twierdze, które nie pozwalają nam słyszeć szeptu Ojca.
God's thoughts about you are a treasure that he has for you.
Myśli Boga dla nas to jest Jego skarb, który On ma dla nas.
What are his thoughts for you?
Jakie są Jego myśli o was, dla was?
What was he thinking when you were conceived?
O czym myślał Bóg, kiedy się począłeś?
What was he whispering to you that you did not hear?
Co mówił szeptem do twojego serca, a czego ty nie słyszałeś?
Jeremiah uh, chapter twenty-nine, verse eleven says, "For I know the plans I have for you, says the Lord, plans for welfare and not for evil, to give you a future and a hope."
W Księdze Jeremiasza, dwudziesty dziewiąty rozdział, jedenasty werset czytamy: Jestem bowiem świadomy zamiarów, jakie zamyślam co do was, wyrocznia Pana, zamiarów pełnych pokoju, a nie zguby, by zapewnić wam przyszłość, jakiej oczekujecie.
His thoughts for you, his plans for you are your treasure.
A więc Jego myśli, Jego zamiary wobec nas to nasz skarb.
We have a friend uh, who has seven children, and he wrote a song about the Father's heart.
Mamy przyjaciela, który ma kilkoro dzieci, który napisał piosenkę o sercu Ojca.
The words of the song are, "On the day you were born, I danced over you.
I w, słowa tej piosenki są takie: W dniu, w którym się urodziłeś, ja tańczyłem z radości.
On the day you were born, I rejoiced.
W dniu, w którym się urodziłeś, moje serce było pełne radości.
You are a child of my love. You are my choice."
Ty jesteś dzieckiem mojej miłości, jesteś moim skarbem.
People feel unwanted, and sometimes they've even heard from their parents that we, uh, we didn't want you or you were a mistake.
Często ludzie czują się niechciani. Co więcej, niekiedy słyszą od rodziców słowa typu e, jesteś przypadkiem, jesteś błędem, nie chcieliśmy cię.
That is the small story.
Ale to jest ta mała historia.
The bigger story is that God has always wanted you.
A ta wielka historia mówi o tym, że Bóg zawsze chciał twojego istnienia.
He has always loved you.
On zawsze cię kochał.
We rejected him, but he never stopped loving us.
My odrzuciliśmy Go, ale On nigdy nie przestał nas kochać.
And even though we couldn't hear him, he never stopped whispering his words of love to us.
I nawet kiedy my Go nie słyszeliśmy, On nigdy nie przestawał szeptać do nas słów o swojej miłości.
And just because other boy- voices spoke louder, it doesn't mean that he stopped whispering to us.
A to, że inne głosy mówiły głośniej, nie oznacza, że On przestał do nas mówić.
That's the work of the enemy, to get us to believe that the Father doesn't love us, that he's not speaking to us.
To jest dzieło szatana, przekonanie nas o tym, że nas ojciec, że nasz ojciec nas nie kocha i że on nie mówi do nas.
That's the work of the devil.
To jest dzieło szatana.
And Jesus came to destroy the devil's work.
A Jezus przyszedł, aby zniszczyć dzieła szatana.
He came to announce the kingdom of God.
On przyszedł ogłosić Królestwo Boga.
Deception started in the garden, and it's been passed on to us.
To zwodzenie rozpoczęło się w ogrodzie w Edenie i zostaje nam, jest nam nieustannie przekazywane.
One lie that the, that the devil has been um, uh, successful in getting people to believe is that he doesn't exist.
Jednym z kłamstw, w które szatanowi udało nam się sprawić, żebyśmy uwierzyli, jest to, że on nie istnieje.
Some people say that's his greatest deception. He doesn't exist.
Nie, niektórzy mówią, że to jest największe zwodzenie szatana, to, że on nie istnieje.
But I think a greater deception is that God is not a good father,
Myślę jednak, że większym zwodzeniem jest to kłamstwo, że, oj, że Bóg nie jest dobrym ojcem,
that God the Father cannot be trusted.
że Bogu Ojcu nie można zaufać.
This is the work that Jesus came to destroy,
To jest właśnie to dzieło, które Jezus przyszedł zniszczyć.
the power of the enemy's lie.
Moc kłamstw szatana.
Jesus taught us to pray for the kingdom of God to come here on earth.
Jezus nauczył nas modlitwy o przyjście Królestwa Bożego, o nadejście Królestwa Bożego tu na ziemi.